Cześć, jestem Kasia z Mydłoteki, a dzisiaj robimy świąteczne mydło cynamonowe. Zapraszam! Ok, zanim zaczniesz robić to mydło, musimy sobie porozmawiać o kilku ważnych kwestiach. Pierwszą kwestią, o jakiej chciałabym e, powiedzieć, to jest cynamon. Cynamon jest przyprawą, która jest uznawana za substancję drażniącą i irytującą skórę. E, więc pytanie, czy ten cynamon dodawać do mydła, czy nie? Mnie cynamon nie podrażnia. Ja lubię go dodawać do mydła cynamonowego, ale to nie musi być prawda o Tobie. Czyli innymi słowy, jeżeli Ciebie cynamon podrażnia, możesz zrobić taki test na niewielkim fragmencie skóry, to po prostu nie dodawaj go do mydła. Nie ma co ryzykować, to nie jest jakiś przymus dodawania tego cynamonu. Ten cynamon ja dodaję głównie dlatego, że on ma taką teksturę, która lekko drapie pod prysznicem i ja y, lubię to drapanie. Natomiast y, jeśli chodzi o sam zapach mydła, no to tutaj bardziej olejek cynamonowy daje nam ten zapach. No i tutaj sobie od razu płynnie przechodzimy do drugiego zagadnienia, czyli do olejku z cynamonu, konkretnie olejku eterycznego z kory cynamonowej bądź z liści. Jeśli chodzi o ilość olejku cynamonowego w mydle, dla nas właśnie mydlarzy, mydlarek, najważniejsze jest to, co mówi o tym I F R A. I F R A to jest taka organizacja, która zajmuje się wyznaczaniem standardów i badaniem bezpieczeństwa substancji zapachowych. No i tutaj wytyczne I F R A są często taką wskazówką, jaka ilość danego zapachu jest bezpieczna dla kosmetyków. Jeśli chodzi o olejek cynamonowy, no to tutaj ten olejek zarówno z kory, jak i z liści powinien być stosowany w dosyć niewielkich ilościach, jest to pół procenta według ostatnich wytycznych, w związku z czym jest to dosyć niewielka ilość olejku. Dlatego fajnie jest uzupełnić tę tę ilość olejku, taką powiedzmy brakującą, jakimś innym olejkiem, na przykład pomarańczowym albo olejkiem Mei Chang. Olejek Mei Chang jest takim olejkiem, który ma zapach cytrusowy, ale nie wietrzeje tak szybko jak olejki cytrusowe z mydła. Jeśli zastanawiacie się, od czego obliczyć te pół procenta, bo mówimy tutaj o ukończonym produkcie kosmetycznym, no więc przyjmijmy, że jeżeli robimy sobie mydło z pięciuset gramów olejów, dodajemy do niego powiedzmy tam około dwieście gramów wody, no to końco-, końcowym, końcową wagą pewnie będzie jakieś siedemset gramów tego mydła. No i pytanie, czy obliczać tę ilość olejku cynamonowego od siedmiuset gramów, czy od tych pięciuset gramów olejów. Ja obliczam to od pięciuset gramów olejów i już powiem czemu. E, robię tak dlatego, że wilgoć wyparowuje z mydła podczas suszenia, w związku z czym mydło zmienia wagę, traci na tej wadze.
Więc dla mnie jakby bezpieczniejsze jest poleganie na olejach, które stosuję do zrobienia mydła. Więc tutaj obliczam te pół procenta olejku cynamonowego od pięciuset gramów olejów. Jeśli zastanawiasz się, czemu to mydło jest takie blade i nie ma takiego samego koloru jak mydło z mojego bloga, no to jest tylko dlatego, że ja do tego mydła nie dodałam sproszkowanej skórki pomarańczowej, takiej kupnej, którą dodałam do właśnie mydła blogowego i ta skórka nadała temu mydłu taki brązowy kolor. Dlatego jeśli chciałabyś mieć brązowe mydło, no to tutaj polecam dodać niewielką ilość albo kakao, albo um, niewielką ilość właśnie tej skórki cytrynowej, e, takiej sproszkowanej, która również nadaje taki właśnie troszkę cynamonowy kolor e, temu mydłu, bądź jakiś barwnik do mydła, jeżeli oczywiście używasz. Ja tutaj uczulam, że ten przepis jest przepisem na mydło proste, ponieważ stosujemy w tym mydle olejek cynamonowy. Trzeba wziąć sobie pod uwagę, że olejki przyprawowe, mówimy o olejkach eterycznych, powodują szybsze zastyganie mydła. Tak się dzieje w przypadku olejku cynamonowego, tak się dzieje w przypadku olejku goździkowego, więc jeżeli go dodajemy, trzeba się liczyć z szybszą reakcją. Więc to mydło nie jest mydłem, z którym można długo pracować. Jest mydło, które należy dosyć szybko przelać do foremki po zrobieniu. Ono też zawiera dosyć dużo twardych tłuszczów. To też wpływa na to, że ta reakcja może zajść nieco szybciej. W związku z czym, tak jak powiedziałam, nie polecam do pracy z mydłem. Można oczywiście dodać jakiś barwnik, natomiast tutaj robienie warstw czy robienie jakichś skomplikowanych wzorków to w ogóle nie wchodzi w grę. Natomiast to, co fajnie się udaje, to jest praca z wierzchem mydła, ponieważ tutaj szybko przechodzimy do tej fazy takiego gęstego, gęstego budyniu. No i to jest faza, która bardzo fajnie pozwala na to, żeby dekorować ten wierzch mydła. Możemy sobie pozwolić na różne wzorki. Tutaj ja dodałam na wierzch tego mydła nieco czerwonego pieprzu. Jakoś bardzo lubię czerwony pieprz, <laughs> jak widać, bo poprzednie moje mydło dyniowe też zawierało czerwony pieprz na, na wierzchu, ale bardzo lubię czerwony pieprz, bo on po prostu się nie przebarwia od, od wodorotlenku sodu i generalnie nie utrzymuje ten kolor i nie brązowieje. Natomiast oczywiście tutaj można różne rzeczy na ten wierzch mydła dać. Oczywiście, jeżeli masz na to ochotę, bo też warto sobie wziąć pod uwagę, że jakby przystrajanie tego wierzchu um, owszem, wygląda fajnie estetycznie, ale zawsze warto sobie wziąć pod uwagę to, że no może zatykać odpływ w wannie czy tam pod prysznicem, <laughs> więc generalnie nie należy przesadzać, żeby mieć um, oczywiście sprawne rury. A teraz już zapraszam Cię do obejrzenia wideo zrobienia właśnie mydła cynamonowego.
Zanim zaczniesz robić mydło, przygotuj sobie foremkę. Moja foremka ma wymiary dwieście dwadzieścia trzy milimetry długości, sześćdziesiąt milimetrów szerokości i siedemdziesiąt milimetrów wysokości. Oprócz foremki oczywiście potrzebujemy też olejków zapachowych eterycznych Ja użyłam czerwonego pieprzu do ozdobienia wierzchu mydła. No i dodałam niewielką ilość cynamonu, o którym wspomniałam już we wstępie. Po przygotowaniu dodatków przechodzimy do odmierzania tłuszczów. Na pierwszy ogień idzie oliwa z oliwek, a właściwie oliwa z wytłoczyn oliwek. Ona może troszeczkę przyspieszać gęstnienie mydła, ale ponieważ ceny oliwy są po prostu horrendalne, no to możemy tutaj w przypadku tego mydła, bo nie robimy żadnych oczywiście swirli, możemy polegać właśnie na tych wytłoczynach. Tutaj dodaję olejki eteryczne i porządnie wszystko mieszam. To jest bardzo ważne, żeby rozmieszać dobrze olejki eteryczne bądź zapachowe. No i przechodzę do odmierzenia tłuszczów twardych. Odmierzam sto dziewięćdziesiąt sześć gramów oleju kokosowego, sto pięć gramów masła shea, czterdzieści dziewięć gramów masła mango i siedemdziesiąt gramów masła kakaowego. Po odmierzeniu tłuszczów zabieramy się za odmierzanie składników na ług. Odmierzamy sto sześćdziesiąt gramów wody i dokładnie dziewięćdziesiąt osiem gramów wodorotlenku sodu. Następnym naszym krokiem będzie oczywiście zrobienie ługu. Wsypuję więc wodorotlenek do wody i bardzo energicznie mieszam. Pamiętaj, nie nachylaj się nad naczyniem, staraj się nie wąchać oparów z wodorotlenku. Opary wodorotlenku mogą bowiem podrażniać błony śluzowe. Po rozmieszaniu wodorotlenku w wodzie umieszczamy całe naczynie w zlewie. Ja napełniłam zlew zimną wodą, w ten sposób ług łatwiej się studzi. Mierzymy mu temperaturę. Jest to temperatura wysoka, wynosi siedemdziesiąt dziewięć stopni, więc ewidentnie trzeba ług przestudzić. A w czasie, kiedy ług się studzi, ja rozpuszczam tłuszcze twarde, rozpuszczam je na gazie, ale oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś zrobiła to w kuchence mikrofalowej, indukcyjnej, tutaj nie ma to większego znaczenia. Najważniejszą kwestią jest rozpuścić dokładnie wszystkie tłuszcze. Tutaj zwróć uwagę na masło kakaowe, bo ono ma wyższą temperaturę topnienia. Dlatego pokrojenie masła kakaowego na mniejsze kawałki pozwala je lepiej rozpuścić.
Po roztopieniu mieszamy tłuszcze twarde z tłuszczami miękkimi. Tutaj jak widać tłuszcze twarde mają temperaturę pięćdziesiąt pięć stopni, więc wlewamy je do tłuszczów miękkich. One mają z kolei temperaturę pokojową. U mnie wynosiła ona osiemnaście stopni. Po połączeniu tłuszczów porządnie wszystko mieszamy. Temperatura ogólnej mieszanki tłuszczów wtedy spada. Ja już tutaj wyciągnęłam ług, który się przestudził. Ma, jak widzisz, trzydzieści osiem stopni. No i zaraz zmierzymy sobie mieszankę olejów, tłuszczów. Temperatura wynosi trzydzieści dwa stopnie. Idealnie możemy łączyć ług z tłuszczami. Ług wlewam po szpatułce, w ten sposób ograniczam bąbelki powietrza. Na początek mieszam delikatnie szpatułką. To mydło zastyga dosyć szybko, więc nie należy przesadzać z mieszaniem. Za chwileczkę dodam cynamon. Rozpuścimy go tutaj sobie. Warto pamiętać, że cynamon pod wpływem wody lubi tworzyć taki glutek. I ja go tutaj wsypuję z tego powodu bezpośrednio do tłuszczów. No i oczywiście trzeba go porządnie wmieszać do tłuszczów, tak żeby potem nam nie tworzył smug w mydle. Za chwilę użyję blendera. Ważna uwaga, tego mydła nie należy przemiksowywać. Używaj blendera oszczędnie, wystarczy kilka pulsacyjnych bądź ciągłych ruchów blenderem. Po zanurzeniu blendera zawsze polecam unieść delikatnie końcówkę, żeby pozbyć się banieczek powietrza. No i blendujemy masę. Nie zajmie mi to dużo czasu. Mydło dosyć szybko robi się gęste i za chwileczkę będę już go mogła przelać do foremki. Przelewam mydło do foremki. Tutaj nie ma jakiejś filozofii wielkiej. To nie jest mydło, z którym pracujemy, więc nie robimy żadnych warstw ani swirli. No i możemy przystąpić do ozdabiania wierzchu mydła. Ja robię wzorek łyżką do boku.
Na koniec posypuję wszystko pieprzem czerwonym i delikatnie wciskam łyżeczką ten pieprz w głąb masy. A następnie odstawiam mydło w ciepłe miejsce na przynajmniej dwadzieścia cztery godziny. A tak wygląda mydło po saponifikacji wstępnej. Przeszło sobie fazę żelową. Wyciągam je więc z formy, za chwilę pokroję. Pokroję je nożem, więc nie będzie tak super prosto, ale możesz użyć też krajalnicy do mydła. To już kwestia preferencji. A tak wygląda pokrojone mydło. Mam nadzieję, że podobał Ci się film. Jeśli tak, to wiadomo, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i do zobaczenia następnym razem.